Hello cały zodiaku! Zaczynamy nowy tydzień, a ja przygotowałem dla Ciebie przepowiednie z kart tarota na najbliższe 7 dni. Za chwilę zaproszę Cię do mojego królestwa magii, wróżb i przepowiedni. Zanim jednak Cię tam zabiorę, to przypominam, że już teraz możesz zasubskrybować mój nowo powstały kanał na YouTube. Zapraszam Cię do polubienia mojej strony na Facebooku, Instagramie oraz TikToku. Jeśli horoskop Ci się podoba, daj łapkę w górę, napisz komentarz i koniecznie udostępnij go u siebie. Jeśli natomiast chciałbyś, chciałabyś umówić się ze mną na prywatny seans, możesz to zrobić za pośrednictwem mojej jedynej, prawdziwej i oficjalnej strony internetowej www.lukaszchariasz.com. Znajdziesz na niej wszystkie aktualne informacje. A w tej chwili przeniosę Cię do mojego magicznego świata wróżb, magii przepowiedni. Zaczynam tygodniowe czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Baran, przed Tobą zapowiada się bardzo pracowity tydzień. Twoje obowiązki domowe i zawodowe zajmą większość czasu, dlatego pod koniec tygodnia uznasz, że najlepszym wyjściem tej sytuacji będzie odpoczynek i oddasz się w wir przyjemności. Ten tydzień również sprzyja pomaganiu innym, dlatego tak ważne i istotne jest, żebyś był, żebyś była dla innych, ale nie zapominaj też o sobie i swoich przyjemnościach. Wielu z Was na przestrzeni najbliższych dni rozczaruje się postawą kogoś z najbliższego otoczenia. Sytuacja będzie o tyle ważna, że postanowicie dać sobie czas. Jest to świetny moment na rozliczanie się z przeszłości, zamykanie, wyjaśnianie oraz zakańczanie. Jesteś znany ze swojej siły i odwagi, dlatego zawsze podchodź sprawiedliwie i żyj w zgodzie ze sobą, a nie sztywnymi zasadami czy regułami. W miłości nadchodzi czas, w którym będziesz nieco wycofany, wycofana i mocniej zaczniesz obserwować swojego partnera, swoją partnerkę. Jeśli poszukujesz natomiast miłości, energie tego tygodnia przyniosą Ci możliwość zaangażowania się w relację z osobą, która mieszka daleko od Ciebie. W pracy wiele projektów Ci wyjdzie. Postaw na pracę w pojedynkę, żeby nie rozpraszać się. W aspekcie zdrowia koniecznie zwróć uwagę na gospodarkę wodną i hormonalną. Byk. Przed Tobą zapowiada się bardzo ważny i niezwykle szczęśliwy tydzień. Będziesz bardzo radosny, bardzo radosna i wszystko, co postanowisz w tym tygodniu, będzie Twoim. Najbliższe dni dadzą Ci entuzjazm, radość, satysfakcję oraz ogólne zadowolenie. W domu, w rodzinie będziesz czuć się spełniony, spełniona. Jeśli masz jakieś zaległe sprawy do rozwiązania, w tym tygodniu uda Ci się doprowadzić je do satysfakcjonującego rozstrzygnięcia.
Będziesz silny, będziesz silna, a swoimi nowatorskimi i oryginalnymi pomysłami zaskoczysz wszystkich dookoła. Ten tydzień sprzyja miłości. I bez względu, czy jesteś w związku, czy samotnie idziesz przez życie, możesz liczyć na piękne i wzruszające gesty ze strony najważniejszych dla ciebie ludzi. Możesz spodziewać się, że ktoś zadeklaruje ci miłość, część z was zaręczy się, a jeszcze inni postanowią wygłosić sakramentalne tak. Jeśli poszukujesz miłości, ten tydzień przyniesie ci szansę prawdziwego i odwzajemnionego, szczerego uczucia. W temacie pracy chciałbym Ci powiedzieć, że uda Ci się wszystko, co zainicjujesz na przestrzeni tego tygodnia. Natomiast w aspekcie zdrowia koniecznie zwróć uwagę na krew i wszelkie niedobory. Zadbaj o siebie i włącz więcej aktywności fizycznej. Bliźnięta. Na przestrzeni najbliższego tygodnia będziesz emanować ogromną siłą, charyzmą i przebojowością. Nikt nie będzie w stanie przejść obok ciebie obojętnie. Oczarujesz swoją elegancją, elokwencją wszystkich dookoła oraz mocno przykujesz do siebie uwagę nawet obcych ludzi. W twoim życiu nadchodzi odmrożenie, a ty postawisz na wszystko, co jest związane z nowościami. Dzięki temu masz szansę osiągnąć spektakularny sukces na każdym polu życia. Ważne, żebyś szedł, żebyś szła za swoimi marzeniami. Jeśli będziesz w zgodzie i w harmonii ze sobą, ten tydzień przyniesie ci nagrodę. Krótko mówiąc, możesz liczyć na prezent od losu. To również bardzo dobry tydzień w sferze finansów. Pamiętaj tylko, żeby dotrzymywać procedur i regulaminu. Masz szansę na dodatkowe wsparcie finansowe, które da Ci dużo radości. W aspekcie miłosnym będzie to również świetny czas, w którym poczujesz się kochany, kochana. Twój komfort życia zdecydowanie wzrośnie, jeśli natomiast poszukujesz kogoś dla siebie. Ten tydzień przyniesie Ci szansę do poznania kogoś bardzo ważnego i wyjątkowego. Będzie to ktoś bardzo wartościowy. Będzie to naprawdę fascynujący tydzień. Rak. Czasami w życiu bywa tak, że musimy zawalczyć o siebie, o swoją prawdę, o prawo do wyrażania siebie i swoich poglądów, a nawet czasami do tego, żeby być sobą i stanowić o sobie. W tym tygodniu bardzo ważne jest, żebyś wierzył, żebyś wierzyła w siebie i w to, o czym mówisz, ponieważ energie tego tygodnia przyniosą Ci szansę pokazania siebie w nowej, lepszej wersji. Bądź tylko zgodny, zgodna ze sobą. Autentyczność zawsze się obroni.
W życiu starasz się nie wchodzić w spory i konflikty, jednak ten tydzień nauczy cię walczyć o siebie i nie ma w tym absolutnie nic złego. Bądź z tymi, którzy chcą być z tobą. Ufaj tym, którzy są warci powierzenia sekretów. Ten tydzień przyniesie ci lekcję, komu możesz zaufać, a kto tylko udaje i gra przed tobą. Masz w sobie ogromne pokłady dobra i sprawiedliwości i dlatego znaj swoją wartość i nie poddawaj się, nawet jeśli sytuacje wymkną się spod kontroli. W miłości będzie to czas przepychanek i forcowania własnych planów. Uważaj na mocne słowa, bo w tym tygodniu będziesz brzmieć jak brzytwa. Jeśli poszukujesz miłości, uważaj na kłamstwa i zatajanie prawdy ze strony nowo poznanych osób. Lew. Przed Tobą maluje się świetna panorama tego tygodnia. Będziesz bardzo energiczny, przedsiębiorczy oraz kreatywny, kreatywna. Do głosu dojdą różne alternatywy, zastępcze pomysły lub coś dodatkowego, czego z pozycji dzisiejszego dnia nie bierzesz pod uwagę. Możesz spodziewać się również listów, telefonów, maili i wiadomości od osób z Twojej przeszłości. To świetny czas na planowanie, organizowanie, rezerwowanie. Energie tego tygodnia przyniosą Ci wiele radości, powodów do bycia dumnym, do bycia dumną. Mądrze wykorzystaj ten czas, ponieważ dostaniesz szansę od losu. W aspekcie miłosnym będzie to bardzo dobry czas. Czas spokoju, odnowy i regeneracji. Jeśli jesteś w niesatysfakcjonującej relacji czy znajomości, ten tydzień w swoim potencjale przyniesie Ci szansę poznania kogoś szczególnego i wyjątkowego. Twoje zawodowe notowania również wzrosną. Pamiętaj tylko, że pokazanie ludziom i światu swoich umiejętności jest równie ważne, co ich posiadanie. Zapamiętaj to, bo w tym tygodniu masz wielkie szanse odnieść sukces na każdym polu życia. Panna. Czym byłoby życie bez wiernych i prawdziwych, oddanych przyjaciół? Z całą pewnością lepiej i łatwiej żyć z ludźmi, dla których jesteśmy ważni i potrzebni. Lepienie przyjaźni zawsze wymaga czasu i wielu prób, ale warto, bo prawdziwa przyjaźń to jedna z podstawowych wartości. W tym tygodniu i Ty będziesz mógł, będziesz mogła liczyć na wsparcie ze strony przyjaciół. W sprawach domowo-rodzinnych wykaż się dyplomacją, zamiast potęgować rosnące spory czy konflikty, lepiej wskazać ważniejsze sprawy niż niczego nie zmieniające kłótnie.
Jeśli jesteś w stałym związku, uważaj na wkradającą się rutynę i przewidywalność, które to spowodują znużenie. Dlatego włóż więcej wysiłków w swój związek, a na pewno będziesz zadowolony, zadowolona. Jeśli natomiast jesteś na etapie poszukiwania miłości, budowania miłości, ten tydzień przyniesie Ci kontakt z kimś, kto zawodowo zajmuje się doradzaniem innym ludziom. Będzie to bardzo ważna i cenna relacja, dlatego buduj ją etapami. W finansach zastój, ale stabilizacja. Na większe pieniądze przyjdzie Ci poczekać do następnego miesiąca. W aspekcie zdrowia energię tego tygodnia przyniosą Ci konieczność zwrócenia uwagi na choroby związane z Twoim rodem, wynikające z Twojego drzewa genealogicznego oraz te, które wynikają z Twojej przeszłości. Waga. Przed Tobą niezwykle emocjonalny czas, w którym trudno będzie Ci zachować dystans. Nareszcie wiele trudów i problemów rozwiąże się, a Ty odczujesz ogromną ulgę i radość. Będzie to tydzień, w którym wykażesz się dobrem, wrażliwością i pomocą względem Twojego środowiska. Masz bardzo dobry czas do rozwiązywania spraw związanych z urzędami. Jeśli chcesz rozwiązać jakąś sprawę z szefem, właścicielem, zarządcą, masz bardzo dobry czas do pozytywnych wyników rozmów. Uważaj jedynie na używki, które w tym tygodniu mogą przynieść Ci problemy i konflikty, które z perspektywy czasu trudno będzie Ci wyjaśnić i rozwiązać. W sprawach sercowych początek tego tygodnia będzie nieco niepokojący, a nawet może dojść do różnic, które spowodują eksplozję słów, które wypowiedziane w nieodpowiednią godzinę przyniosą ciche dni. Zdecydowanie lepiej będzie w drugiej połowie, drugiej części tygodnia. Jeśli natomiast poszukujesz miłości, ten tydzień przyniesie flirty, romanse, romantyczne spotkania, które mogą z perspektywy czasu przeistoczyć się w stały i stabilny związek. W kwestii finansowej będzie to spokojny i stabilny tydzień. W zdrowiu koniecznie zwróć uwagę na sprawy związane z hormonami oraz narządami podwójnymi. Skorpion. Ten tydzień to czas rozliczenia i przewartościowania. Musisz zastanowić się, czego pragniesz w życiu i iść za swoimi marzeniami, nawet jeśli oznaczałoby to pójście samotną ścieżką. Uważaj na nałogi, nadmierną kontrolę, manipulacje oraz używki, które powodują, że twoje postrzeganie ludzi i świata może być na przestrzeni tego tygodnia błędne lub zaburzone.
Jest przy tobie pewien ciężar, z którym ciężko ci się żyje, dlatego uwolnij się od niego czym prędzej. Każdy z nas się zmienia, dojrzewa, popełnia błędne decyzje, żeby finalnie jeszcze mocniej się rozwinąć. I nie ma w tym absolutnie niczego złego. W końcu tylko głupiec nie zmienia swoich przekonań. Jeśli potrzebujesz zmienić kierunek swojego życia, po prostu to zrób, ponieważ nie zmieniając niczego, nie możesz spodziewać się, że ktoś zrobi to za ciebie. W sprawach sercowych nie będzie to łatwy tydzień. Nie zmienisz przekonań i wartości, ani przyzwyczajeń swojego partnera, swojej partnerki, dlatego szybko odpuścisz i skupisz się na czymś, na co masz realny wpływ. W niektórych stałych relacjach również na przestrzeni tego tygodnia może dojść do zdrad i rozstań. Jeśli natomiast poszukujesz miłości, ten tydzień przyniesie Ci możliwość niezobowiązujących spotkań, seksu, ale nie będzie to tydzień, w którym zakochasz się ze wzajemnością. Strzelec. Przed Tobą niezwykle szybki i spontaniczny czas, w którym odczujesz wiele przyjemności i radości. Będziesz silny, silna i swoją magnetyczną osobowością oczarujesz wszystkich dookoła. Będziesz niezwykle wygadany i ten tydzień będzie niezwykle przyjemnym i pozytywnym czasem. Przed Tobą liczne kontakty i rozmowy, których nie będzie końca. Pozytywnie załatwisz wszystkie stare i niezakończone sprawy, które dotąd Cię hamowały. W relacjach romantycznych przed Tobą tydzień, w którym poczujesz stabilizację. Ten przyjemny czas również przełoży się na Twój związek, w którym na nowo odkryjesz szanse, możliwości i nowe przestrzenie. Jeśli jesteś natomiast na etapie poszukiwania kogoś dla siebie, ten tydzień przyniesie Ci szansę poznania kogoś bardzo interesującego. Co prawda ta znajomość nie przetrwa próbę czasu, ale będzie dla Ciebie bardzo wciągająca i przejmująca. W aspekcie zawodowym również masz świetny czas. Pamiętaj tylko o tym, żeby być konsekwentnym podczas planowania czy wykonywania poszczególnych zadań. W aspekcie zdrowotnym zwróć uwagę na serce, krążenie, ciśnienie oraz bóle głowy. Koziorożec. Niezwykle ważne i istotne w tym tygodniu będzie puszczenie przeszłości. Bez względu jak to odbierasz i rozumiesz, najbliższy czas sprzyja rozwiązywaniu starych i niezamkniętych spraw. Masz dużą szansę zacząć dobre i bardzo spełnione życie, ale musisz zamknąć swoją przeszłość. Wybaczyć, zaakceptować i na nowo poukładać sobie wszystko w głowie. Przed tobą wyjazdy, spotkania towarzyskie, imprezy oraz sporo niespodzianek, które cię czekają wśród najbliższych ci ludzi.
To również bardzo dobry czas na realizowanie starych marzeń. Wielu z Was wróci do nich i poczuje się iście wspaniale. W relacjach romantycznych czeka Cię bardzo dobry tydzień. Możesz liczyć na słowa wsparcia, lojalności, serdeczności i oddania. Pamiętaj jednak, żeby na przestrzeni tego tygodnia nie wypominać nikomu starych błędów, ponieważ ktoś Tobie również przypomni niewygodne fakty, które wprowadzają nerwowość i konsternację. Jeśli natomiast poszukujesz kogoś dla siebie, energie tego tygodnia przyniosą Ci szansę na spotkanie kogoś bardzo wyjątkowego, kogoś, kogo kiedyś poznałeś, poznałaś. I choć wówczas nie było sposobności poznania się bliżej, teraz jest taka szansa. W kwestiach zawodowych i finansowych bardzo dobry i pozytywny czas, w którym osiągniesz wiele sukcesów. Wodnik. W tym tygodniu głównie postawisz na nowości, na to, czego jeszcze nie znasz. Uważaj jednak przy wykonywaniu nowych czynności, ponieważ ostrożność i uważność w tym tygodniu są najważniejsze. Nie zapomnij pozałatwiać starych spraw urzędowych, sądowych czy administracyjnych lub tych natury zawodowej, ponieważ niewykorzystane szanse stracisz bezpowrotnie. Ten tydzień przyniesie Ci wiele spraw i obowiązków, dlatego Twoje relacje mogą na krótki moment zejść na drugi plan, a Ty będziesz realizować się bardziej w aspekcie zawodowym. Jeśli jesteś niezadowolony ze swojej pracy, energie tego tygodnia przyniosą Ci możliwość i szansę dostania nowej, lepszej pracy, nowej, lepszej oferty. To również bardzo dobry czas na reklamę swoich umiejętności oraz zmianę kierunku zainteresowań, pasji czy hobby. W stałych relacjach oraz szerszej rodzinie mogą występować spięcia oraz konflikty, które będą dotyczyć przeszłości, rozwiązywania starych i trudnych spraw. Jeśli natomiast jesteś na etapie poszukiwania miłości, energie tego tygodnia przyniosą Ci chwilową fascynację lub zainteresowanie kimś, kto z perspektywy czasu nie zostanie przy Tobie na dłużej. W zdrowiu szczególną uwagę zwróć na choroby układu autoimmunologicznego. Ryby. Ten tydzień to taki moment w Twoim życiu, w którym dostaniesz ogromną dawkę siły z góry, dzięki którym wyjdziesz ze swojego cienia i na nowo będziesz cieszyć się, celebrował i bawił. Pamiętaj o zrównoważeniu. Wszystko to, co jest wynikiem skrzywienia, jest negatywne i niekorzystnie oddziałuje na Ciebie i Twoich bliskich. Krótko mówiąc, chodzi mi o to, że branie i dawanie ściśle ze sobą współpracuje i żeby być zadowolonym i spełnionym człowiekiem, należy zachować te proporcje, które świadczą o dojrzałości i zrozumieniu sensu życia tu na ziemi. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Pamiętasz?
Nie więcej, nie mniej. Równowaga to fundament szczęśliwego życia. W stałych relacjach zapowiada się bardzo dobry i owocny tydzień. Będziesz spełniony, spełniona i tak poprowadzisz swoimi sprawami, żeby każdy, kto jest przy tobie, dobrze się czuł. Jeśli natomiast jesteś na etapie poszukiwania kogoś dla siebie, energie tego tygodnia przyniosą Ci ogromną poprawę. Masz duże szanse na spotkanie wartościowej osoby i pamiętaj o tym, żeby wyjść do ludzi i nie chowaj się po kątach. W sprawach zawodowych i finansowych zapowiada się dobry i bardzo radosny tydzień. Uważaj tylko na zachcianki i potrzeby kogoś obok Ciebie, kogoś, dla kogo nie liczą się Twoje wydatki. Najmilsi, nasze dzisiejsze spotkanie właśnie dobiega końca, a ja pięknie dziękuję, że byliście ze mną podczas tego czytania. Jednocześnie gorąco zapraszam do kolejnego horoskopu, który ukaże się już w najbliższą niedzielę. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, udostępnij horoskop na swoim profilu. Zachęcam również do tego, żeby zasubskrybować mój nowo powstały kanał na YouTubie, żeby obserwować moje profile na Facebooku, Instagramie, TikToku, a jeśli chciałbyś, chciałabyś umówić się ze mną na taką prywatną wróżbę, prywatną konsultację, to już teraz możesz zarezerwować termin za pośrednictwem, za pomocą mojej jedynej i oficjalnej strony internetowej www.lukaszchariasz.com. Wszystkie informacje na stronie oczywiście są na bieżąco aktualizowane. Bardzo dziękuję za dzisiejsze czytanie i zapraszam już za tydzień. Całuję Wasze anioły, Łukasz Chariasz.